Czy wiesz, kim jest z wykształcenia Katarzyna Cichopek? Można się mocno zdziwić. Katarzyna Cichopek, 40 litrów, choć od wielu lat występuje jako aktorka, kształciła się w zupełnie innym kierunku. Popularna gwiazda planowała związać swoją przyszłość z zupełnie innym zawodem. Jakie wykształcenie ma Kasia Cichopek? Katarzyna Cichopek to popularna aktorka oraz prezenterka telewizyjna. W ostatnich miesiącach jej nazwisko często pojawia się w mediach za sprawą wydarzeń z życia prywatnego gwiazdy. W marcu bieżącego roku Kasia Cichopek i Marcin Hakiel, 39L, wydali wspólne oświadczenie o rozstaniu. Po kilku miesiącach od wieści o zakończeniu ich małżeństwa pojawiły się nowe informacje na temat życia uczuciowego aktorki. Bowiem 7 października Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski nieoczekiwanie potwierdzili związek. To rozpętało medialną burzę, w sprawę nie omieszkała włączyć się eksmałżonka prezentera, Paulina Smaszcz, która najpierw opublikowała kąśliwy komentarz pod zdjęciem aktorki z Izraela, a jakiś czas później popełniła oświadczenie w mediach społecznościowych. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski bez wątpienia stali się tematem numer jeden w mediach. I choć na świeczniku jest przede wszystkim życie uczuciowe gwiazd, warto również przyjrzeć się im z innej strony. Czy wiedzieliście, że Maciej Kurzajewski kształcił się w zupełnie innym kierunku? Podobnie zresztą jest w przypadku jego ukochanej, to aktorka niezawodowa. Jakie wykształcenie ma Kasia Cichopek? Kim z wykształcenia jest Katarzyna Cichopek? Odpowiedź może szokować. Katarzyna Cichopek, podobnie jak Maciej Kurzajewski, niegdyś uprawiała sport, w jej przypadku była to gimnastyka artystyczna. Jednak przerwała naukę w szkole sportowej o tym profilu po kontuzji kręgosłupa. Już w młodości miała artystyczne zacięcie, należała do chóru szkolnego oraz kółka teatralnego. Co więcej, zdobyła ona uprawnienia instruktora teatralnego. Kasia Cichopek jest absolwentką LXXV Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana III Sobieskiego w Warszawie. Po szkole średniej udała się na studia i ukończyła psychologię stosunków międzykulturowych na Wydziale Psychologii Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej.
A jej praca magisterska dotyczyła ruchu New Age. Czy Kasia Cichopek myślała o powrocie do zawodu, w którym się kształciła? Gwiazda została o to zapytana przez reporterkę Jastrząb Post. Tak naprawdę nigdy go nie zostawiłam, bo cały czas się dokształcam. Uwielbiam psychologię, czytam wiele książek psychologicznych i wpłatam tę psychologię w swoje działania, opowiadała.